Szczęść Boże do tych, co nas oglądają, szczególnie do tych, co oglądają nie pierwszy raz i wiedzą, że ja ostatnio mam tak, takie, takie zboczenie w kierunku motocykli i szczególnie tych motocykli, co jeżdżą po krosie, to się nazywa enduro. I mam tutaj takiego karluska, który we swojej kategorii wiekowej jest jednym z lepszych, a może najlepszych w Polsce. Przedstaw się.
Jestem Seweryn Gazda.
Seweryn Gazda, ja? A co, co tak jeszcze robisz w tym, w tym obleczyniu, coś, coś tam przylos?
No, jeżdżę na motorze, nie na ulicy, tylko po hołdach, po lesie i tak dalej, po torach.
Aha, po takich specjalnych y, motocrossowych torach, ja?
Tak.
No i to masz takie obleczynie i te obleczynie masz, po co tam widzę tam jakieś y, kapy z żelaza, tu masz jakieś plastikowe na kolanie, tu masz jakiś taki helmisk na głowa, gogle, po co to wszystko?
No, buty są po to, żeby nie skręcić kostki, żeby tam nigdzie nie wpadło. Eee, to jest, tam pod spodem są ochraniacze, żeby jakby walnąć w tym, e, w, w jakiś kamień czy coś, żeby amortyzować to. I buzer pod spodem, żeby ochraniacz.
A tu też masz jakiś ochraniacz?
Tak, tutaj, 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 tutaj i jeszcze na plecach.
A to ty tak prawie jak żołnierz Jedi. Ja? Taki, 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 taki rozumiesz, no bo sam, sam widzę, rozumiesz tego, no to trochę po, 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 po już poraniony ten hełm, no to wszystko skuli tego, że się przewracasz czasem.
No, można tak, no, można tak powiedzieć.
Aha, a czy, czyli się stara cię nie przewrócić, ale mo mogę się zdarzyć.
Tak, dokładnie.
Mogę się zdarzyć i bez to te całe, te całe ochrona, ta całe tego, żeby było bezpiecznie, nie?
Tak.
No ale skąd się u ciebie wzięło? Wiesz, taki młody Karlus, zrozumiesz, no i teraz jeździ, jeździ na motocyklu, no, no, no skąd u, u ciebie takie coś?
No, jak miałem cztery lata, to tata zaczął jeździć z kolegami po hołdach i mi się to też spodobało, to tata mi kupił motor też i sobie zacząłem też tak jeździć.
Aha, aha. I teraz bierzesz udział w zawodach.
Tak, pierwszy rok.
Pierwszy raz w tym roku, a czy w zeszłym roku żeś brał, ja?
No, no tak.
W zeszłym roku, bo to teraz mamy styczeń nowego. No i jakie, jakie tam miejsca żeś zrobił?
No, w, w, w Polsce strefy południowej mam pierwsze miejsce,
I to jest, to jest to, ja?
zdobyłem. Tak, ja.
No to widzicie, tutaj mam taki puchar, żeby na, że to nie jest jakoś ściema, że tu wyciągnął Karlusa tam ze, ze chlewika i, i, i pokazuje. A nie, to jest prawdziwy mistrz w tym swoim mistrzostwa strefy Polski Południowej. Motocykle klasie M X sześćdziesiąt pięć, klasyfikacja generalna. No, Dębska Wola.
No i zrobiłeś tam majstra, ja? No to gratulacje. A ten drugi coś tu przyniósł, to co było? Puchar, motocross, pierwsze miejsce, klasa M X sześćdziesiąt pięć, a to z czego?
Eee, zapomniałem.
<laughs> Zapomniałeś. To, aha, bo to dwudziesty dziewiąty dziesiąty, jak to zapomniałeś?
To...
No.
No ja tak nie pamiętam jakiej daty. Jak nie ma napisanego, to ja nie pamiętam.
Aha. No a tu pisze Puchar M X w motocrossie z pierwszego miejsca, klasa M X sześćdziesiąt pięć, dwudziesty dziewiąty dziesiąty dwa tysiące szesnasty rok.
Ale... Ale nie pamiętam jaki to, gdzie to było właśnie.
Aha, nie pamiętasz, gdzie to było? A nie w Dębieńsku?
Nie.
Nie. Mhm, nie pamiętasz, bo w wiele, w wielu zawodach żeś już brał udział.
No.
Tak. Mhm, mhm, mhm. No bez to już nie pamiętam. Dobra, no ale teraz tak. Yy, a mama się nie boi cię puszczać na takie...
No raz miałem taki wypadek na zawodach, że godzinę leżałem w karetce. Mama się wtedy przestraszyła, ale powiedziała mi, że jak ja dopie- że ona mi pozwala jeździć, bo wiem, że wie, że ja że lubię to robić i wtedy pozwoliła mi jeździć i dopiero wtedy mi e, ona mi będzie pozwalała jeździć, ale no i powiedziała tylko, że jak ja nie będę chciał, to, to dopiero nie będę jeździł.
Aha, aha, to znaczy ma, mama powiedzieli, że mogesz jeździć, a się tak wystraszysz, że będziesz, nie będziesz chciał.
No w sumie to tak, no tak można powiedzieć.
Tak się wypadać, ja? No wiesz, ja ci nie życzę, żebyś się wystraszył, ja ci nie życzę, żebyś, żebyś się bał jeździć, no co, żebyś jeździł coraz to lepiej, co byś się nie przewracał, co byś nie miał jakichś tam większych kontuzji i no co byś był coraz to lepszy.
Mhm.
No zresztą twój ojciec jest dosyć znanym takim w tym środowisku tych endurowców, nie?
No, najbardziej znany chyba.
No, <laughs> najbardziej znany. Co prawda on nie ma tam jakichś wielkich e, mistrzostw. Zrobił tam jakie mistrzostwo?
Nie.
On nie ma, prawda? Nie, nie.
Nie, ale jest taki koleżeński, że e, ten, że jak gdzie pójdzie, to wszędzie go lubią.
A, wszędzie go lubię. Ja też, ja też mu przaja, wiesz, bo muszę powiedzieć, bo on tam na, ty, na tym Zoltamie we Szumbierkach e, gospodarzy jako Ajska, nie, jako stowarzyszenie.
Mhm.
I, i, I to, co tam robi, to są gryfne rzeczy tam są. Ty, ty tam trenujesz, ja? Na ty.
No, nie tylko ja, moja koleżanka też.
A to dziewczyny w twoim wieku takie coś robią?
No, nawet młodsze.
No nie, nie, nie żartuj.
Mhm.
A? I to na motocyklach jeżdżą. No ale to chyba od nich fatry też muszą jeździć.
Mhm.
Aha, aha, takie buty. No bo sam już roz był taki Karlus, rozumiesz, Dawid, znasz go, nie? Dali.
Nie.
Dawid Dali, Dali. Nie, no takiego, no to starszy od ciebie, to na pewno dwie klasy ten, on mógł jakaś tam o, o, Swój tor na, na, u, u fatra na ziemi?
Nie.
Nie znasz, nie? Spod Gliwic, nie? Nie? No, no szkoda. A, a kogo znasz z tych zawodników?
No, paru, paru to znam.
Znasz? A czy, bo ja słyszał, że enduro to tak troszeczkę też zrobiło w sprawie Dakaru, nie? Na Dakar jeżdżą.
Mm, nie wiem.
Nie? Nie wiesz. Dobra, a powiedz mi, a co byś ty chciał w tym enduro zrobić? Jakie, jakie twoje marzenie? Czy chciałbyś być mistrzem Polski, mistrzem świata? Czy, czy ino byś chcesz jeździć, bo, bo ci to dało frajda?
No w sumie to na razie to, że dawa mi frajdę.
A, daje ci frajdę i przede wszystkim jeździsz nie po to, żeby wygrywać.
Na razie. No tylko tak dla frajdy. A no i na wygraną też.
Dla frajdy. A, na wygrano też, aha. No, aha, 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 aha. Ale, ale tu masz napisane Auto Moto Klub Gliwice, ja? Po jakiemu?
Mhm. Eee, no bo ja jestem z klubu Gliwickiego.
Aha, aha, bo, bo to jest zrzeszony w klubie Gliwice, ja? Czyli to nie ino cię fater tam trenuje i pokazuje, ale i tam pomagają ci z tego motoklubu.
Nie, nie, tylko tata.
Tylko tata ci pomogł. O, czyli masz, ty, jedynego sponsora, jakiego masz, to masz mama i taty.
No nie, mam jakichś innych sponsorów, ale jeszcze tam próbuję się wybić i znaleźć jeszcze więcej.
No ja, no bo wiesz, jak ktoś chce robić taki sport, ale to byś musiał, wiesz, nie no do frajdy jeździć, musiałbyś jeździć przede wszystkim, żeby wygrywać, nie?
No, to jest stara koszulka i będę miał nową i zna- ze sponsorami moimi.
Aha. Aha, ze sponsorami. No to sponsory, jak tam y, chcecie mieć plac u niego na koszulce, no to pamiętajcie się, y, Sebastian y, Hop, y, trafić go idzie y, najczęściej na treningach y, na Zolltamie we Szumbierkach, to jest na granicy y, Goduli i Szumbierk. Tam zarozki jest taki tor, można się obejrzeć, jak to wygląda. No a ja jeszcze chciałbym podać, że czternastego piętnastego stycznia jest zlot pingwina. Zlot pingwina to wymyślił fater od tego Karluska. Przyjeżdżają motokrosowcy z całej Europy po to, żeby się pobawić, żeby trochę spędzić ze sobą wolnego czasu bez zima, bo bez zima to jest do nich martwy sezon, bo na śniegu, ale to oni nie jeżdżą, oni no jeżdżą jak jest Temperatury dodatnie, nie? Bo, bo tam na motocyklach nie jeździcie na lodzie.
Mhm. No tam niektórzy se tak szaleją.
Są tak, a są tacy, co szaleją. No to wiecie co, roztomili, wiedzcie, że takie coś jest, że werci się e, przyjść obejrzeć, jak to wygląda. Jak ktoś chce, żeby jego synek, dziołcha e, spróbowały, co, jak to jest jeżdżenie, to zaproszą, tam idzie e, spróbować na tym, na tym torze. E, I to idzie pojechać bez prawa jazdy, bo prawa jazdy nie masz.
Nie, ani karty rowerowej.
Nie masz. Ani karty rowerowej nie masz. Dobra, to jak będziesz starszy, to musisz jeszcze prawo jazdy zrobić i potem będziesz już mógł jeździć też kaj indziej. A nie chcesz tak jeździć na, na, na żużel?
Nie, to mnie akurat nie kręci.
A, żużel cię nie kręci. No to szkoda. Szkoda, bo żużel...
Wolę bardziej tak oglądać.
A, wolisz oglądać. No to dobra. No nie, bo twój sport też jest ciekawy, bo nie ma jeżdżenia w kółko, no są podskoki, są przeszkody, są rowy z wodą. No, no, to, nie?
No.
I takie insze rzeczy. Ja to cię, to cię, to cię rajcuję. Dobra, dziękuję ci, żeś przylos tutaj z fatrem, bo fater tam no, słucha ze reżyserki, bo takie małe chłopcy jeszcze nie mogą same e, przyjeżdżać. No, a bo wiele, powiedz, wiele masz lat.
E, dziewięć.
Dziewięcioletni, e, że tak powiem, rozmówca, dziewięcioletni e, mistrz, bo tak to też idzie powiedzieć, jak już zrobił majstra na południu. No i rzecz...
I nie tylko. E, jestem też e, pierwszy, e, pierwszy w, na Śląsku i Morach, czyli Czech, mistrzem, można tak powiedzieć. Zdobyłem mistrza i jestem drugim wiczemistrzem, czyli na trzecim miejscu w Super Enduro.
Aha, aha. No to widzicie, no ja nawet nie wszystkie znał jego, jego osiągnięcia. Dobrze, że się jeszcze mu przypomniały, się pochwalił. Bo wiecie, niektórzy mają ciężko, jest to ciężko tak wyciągać od niektórych, żeby się pochwalili, co zrobili, nie? Myślę, że na tym będziemy dzisiaj kończyli, że będziemy jeszcze niejednego takiego mistrza mieli tutaj i że będziemy się mogli pochwalić z Pōnbōczkiem.
Na dzisiaj to by było już tyle.